Po zakończeniu II wojny światowej wielu nazistów uciekło przed obliczem sprawiedliwości. Ich tułaczka kończyła się w Ameryce Południowej. Prawdziwą mekką dla nazistowskich zbiegów okazała się Argentyna. Dlaczego to właśnie do tego kraju uciekali dawni zbrodniarze, oficerowie Wehrmachtu i SS, hitlerowscy politycy i naukowcy? Co takiego było w Argentynie wyjątkowego, że wszyscy ci ludzie uciekali właśnie tam? O tym wszystkim w dzisiejszym materiale. Zanim zaczniemy dzisiejszy materiał, pozwólcie, że przedstawię Wam publikację wydawnictwa, które jest partnerem dzisiejszego odcinka. Niewiele jest książek, które mogą w człowieku rozbudzić tak duże emocje, złość czy bezsilność. Właśnie tak jest z książką Maxa Czornyja pod tytułem Mengele – Anioł śmierci z Auschwitz. Nie jest to typowa biografia, nie jest to publikacja czysto historyczna, to powieść oparta na faktach. Narratorem jest tutaj sam Mengele. Publikacja zawiera opisy jego pracy w obozach zagłady, przedstawia przerażające eksperymenty, ukazuje to, do czego jest w stanie posunąć się człowiek. Namiary na tę książkę znajdziecie w opisie pod filmem oraz przypiętym komentarzu. A teraz czas już na materiał. Zacznijmy od tego, że niemiecka emigracja do Argentyny nie była w latach 40. i 50. czymś zupełnie nowym. W Argentynie poza ludnością hiszpańskojęzyczną było bardzo wielu Włochów. Jeszcze przed wybuchem II wojny światowej stanowili aż 2 miliony z 13 milionów ludności tego kraju. Ludności niemieckiego pochodzenia było mniej, ale po Włochach była to najliczniejsza grupa narodowościowa. Ich liczba to około ćwierć miliona. Wśród nich byli uciekinierzy polityczni oraz niemieccy Żydzi. Tych drugich tuż przed wojną było w Argentynie aż 20 tysięcy. To wyjątek, jeśli chodzi o kraje Ameryki Południowej. Efekt tej emigracji był jednak taki, że wśród niemieckojęzycznej ludności w Argentynie pojawił się rozłam na tych, którzy identyfikowali się z linią polityczną narodowego socjalizmu oraz na tych, którzy byli jej przeciwni. Profesor Gerhard Steinacher, który szeroko badał problematykę niemieckiej emigracji w Argentynie, pisał o tym następująco. Nastawieni wrogo do reżimu nazistowskiego nowi przybysze dystansowali się od społeczności niemieckiej, która utożsamiała się politycznie z hitlerowską III Rzeszą. Ale Argentyna była dostatecznie wielka, aby mogli nie wchodzić sobie nawzajem w drogę. Powstały stowarzyszenia kulturalne, które podzieliły się na dwa obozy: żydowski emigracyjny i niemiecki pronazistowski. Od 1933 roku istniały w Argentynie co najmniej dwie niemieckojęzyczne społeczności, prohitlerowska i antyhitlerowska, a dodatkowo jeszcze społeczność żydowska, która zachowywała swoją odrębność. Kraj miał zatem dwie społeczności niemieckojęzyczne albo więcej.
Gdy wybuchła II wojna światowa, władze Argentyny sprzyjały Niemcom, a spora liczba ludności niemieckiej i włoskiej w tym kraju nie była tutaj bez znaczenia. Dopiero u schyłku wojny pod naciskiem Stanów Zjednoczonych Argentyna przyłączyła się do wojny u boku aliantów, ale nie miało to większego znaczenia. W każdym razie Argentyna była ostatnim krajem, który wypowiedział wojnę III Rzeszy. Gdy wojna się skończyła, w kraju doszło do zmiany na szczeblach władz. W 1946 roku wybory prezydenckie wygrywa Juan Perón. To człowiek o faszystowskich zamiłowaniach, odnoszący się w przeszłości z sympatią również do narodowego socjalizmu. Jego inspirowane faszyzmem niespełna dziesięcioletnie rządy doprowadziły do zmiany konstytucji, która dawała mu uprawnienia niemal dyktatorskie. Perón sympatyzował z Niemcami oraz Włochami od lat. Na przełomie lat 1939-1940 wizytował on te dwa kraje, odbywając w nich szkolenia wojskowe. Był pod wrażeniem zwłaszcza silnej niemieckiej armii, która w toku trwającej już wojny była u szczytu potęgi. Prezydentowi marzyła się rewolucja społeczna i gospodarcza, która dałaby Argentynie potężny wzrost ekonomiczny oraz silną armię. Sęk w tym, że wykwalifikowanych specjalistów w Argentynie nie było, co innego w Europie. Perón, który nigdy nie wyzbył się swojego podziwu dla III Rzeszy, zwietrzył szansę dla modernizacji Argentyny zaraz po zakończeniu działań zbrojnych. Zdawał sobie sprawę, że wielu nazistów szuka teraz schronienia poza Niemcami albo nawet poza Europą. Uznał więc, że należy zrobić wszystko, aby jak największa liczba specjalistów średniego szczebla pojawiła się w Argentynie. Perón skupił się właśnie na tej grupie specjalistów średniego szczebla z prostego powodu. Wiedział, że najważniejsi naukowcy i specjaliści zostali zwerbowani przez USA lub Sowietów, ale dziesiątki tysięcy niemieckich inżynierów, marynarzy, lotników, lekarzy i naukowców wciąż szukało swojego miejsca po przegranej wojnie. Perón uznał, że poda im pomocną dłoń, a oni w zamian napędzą argentyńską gospodarkę. Stąd też spore zaangażowanie argentyńskich władz do tego, aby organizować import byłych nazistów, nawet zbrodniarzy wojennych. Perón nie ukrywał tego nawet po latach. W jednym z wywiadów, jakiego udzielił dla hiszpańskich dziennikarzy, powiedział: Na długo przed zakończeniem wojny byliśmy już przygotowani na okres powojenny. Niemcy zostały pokonane, wiedzieliśmy to, a zwycięzcy chcieli wykorzystać ogromne osiągnięcia techniczne, których dokonał ten kraj w ciągu poprzednich 10 lat. Nie można już było wykorzystać zakładów przemysłowych, ponieważ zostały zniszczone. Jedyną rzeczą, którą można było wykorzystać, byli ludzie i to właśnie oni nas interesowali. Najpierw Perón musiał jednak opracować plan emigracji. W końcu Argentyńczycy nie mogli przyjąć wszystkich z Europy. Z drugiej strony oficjalna zapowiedź, że Niemcy są tam mile widziani, spotkała się z wrogim odbiorem ze strony aliantów.
Dlatego trzeba było tę emigrację logicznie uzasadnić. Zadanie to miał wykonać bliski doradca Perona, Santiago Peralta. Opracował on wytyczne, które polegały na wykazie odpowiednich warunków mających na celu sprowadzenie nowej ludności do Argentyny. Peralta uzasadniał, że najważniejszym kryterium jest szybka asymilacja emigrantów, dlatego pierwszy warunek to przynależność do rasy białej. Drugi, skoro w Argentynie mieszka ludność pochodzenia hiszpańskiego, włoskiego i niemieckiego, to dobrze byłoby, aby emigranci byli tej narodowości. Taka była teoria. W praktyce liberalizowano przepisy w taki sposób, aby przyjęto jak najwięcej Niemców, choć i Włochom nie robiono problemów, a obecność w tym kraju syna Benito Mussoliniego, Vittorio, była tego istotnym potwierdzeniem. Sposób, w jaki naziści docierali do Argentyny, to zupełnie inne zagadnienie. Rola, jaką odgrywali agenci Perona, skorumpowani urzędnicy, włoscy i watykańscy pośrednicy, była niebagatelna, ale to zagadnienie zasługujące na zupełnie inny materiał, dlatego tymi zawiłymi strukturami nie będziemy się teraz zajmować. Argentyna przygotowała dla przyszłych emigrantów szereg udogodnień, jak chociażby finansowanie podróży. Pierwszeństwo mieli ludzie o wysokich kwalifikacjach, najlepiej mający już rodziny lub bliskich w Argentynie. Nie możemy też pominąć faktu, że wokół samego prezydenta Juana Perona pełno było Argentyńczyków niemieckiego pochodzenia, z którymi się znał lub przyjaźnił. Wśród nich był m.in. prezes klubu niemieckiego w Buenos Aires, przedsiębiorca Ludwig Freude, czy dyplomata Adolfo Scilingo, a właściwie Adolf Schilling. Obaj mieli szeroki wachlarz wpływów, aby pomagać w organizowaniu nowych przyjazdów obywateli z Rzeszy. Ponadto Niemców zatrudniano też w biurach imigracyjnych, co jeszcze bardziej ułatwiało całe przedsięwzięcie. W 1946 roku zaczęli pojawiać się pierwsi emigranci z Niemiec oraz Włoch, a rząd Perona ostentacyjnie zapewniał im opiekę. To nie podobało się zwłaszcza Amerykanom, którzy wymierzyli w Argentynę szereg publikacji prasowych oraz not protestujących przeciwko tym zabiegom. Pojawiły się poważne zarzuty o to, że w Argentynie dawni hitlerowscy zbrodniarze chcą utworzyć Czwartą Rzeszę. Doszukiwano się spisku, jakoby Niemcy w Argentynie odtwarzali zbrodniczy ustrój. Proniemiecka postawa Perona tylko dolewała oliwy do ognia. Teorie spiskowe o realnym budowaniu Czwartej Rzeszy w Argentynie nie miały jednak podstaw. Co innego używać tego określenia w formie symbolicznej, jako metaforyczne wizualizowanie tej ponurej rzeczywistości, a co innego traktować budowę Czwartej Rzeszy na serio. Nie zmienia to jednak faktu, że pomimo nagonki ze strony aliantów, Niemców w Argentynie przybywało, a i amerykańskie pretensje skończyły się wtedy, gdy na początku lat 50. stało się jasne, że i Stany Zjednoczone chętnie korzystają z usług niemieckich naukowców.
Nie wiemy, ilu dokładnie Niemców trafiło po wojnie do Argentyny. Liczby podawane w wielu źródłach różnią się od siebie. Oficjalne dane mówią o około 66 tysiącach, ale zbiegów mogło być więcej. Ludzie ci czuli się w Argentynie jak ryby w wodzie. Obie strony skorzystały z całej sytuacji. Niemcy znaleźli schronienie, a Argentyna pozyskała niezłych specjalistów. Weźmy na warsztat kilka przykładów, na przykład uzdolnionego konstruktora samolotów odrzutowych Kurta Tanka. W III Rzeszy był dyrektorem jednego z zakładów lotniczych. W Argentynie pojawił się w 1947 roku i szybko wkupił się w łaski Perona, gdy zapowiedział możliwość konstrukcji argentyńskiego samolotu odrzutowego. Peron nie tylko wsparł inicjatywę Tanka, ale też zgodził się sprowadzić kolejnych niemieckich specjalistów, od których naukowiec uzależnił powodzenie projektu. Na efekty czekano zaledwie 3 lata, gdy zespół Kurta Tanka zaprezentował pierwszy argentyński myśliwiec odrzutowy Pulki 2. W 1951 roku Peron z przytupem zaprezentował go przed obliczem kamer jako dowód na postęp techniczny Argentyny.
En el aeroparque del presidente de la República, General Perón, acompañado por el ministro de Aeronáutica, se hace presente para asistir a la última prueba de esta moderna máquina, cabal expresión del esfuerzo, la capacidad y el éxito de nuestra técnica. Extraordinario triunfo de la aviación argentina.
Zachwytu nad całym wydarzeniem nie ukrywał inny mieszkający w Buenos Aires nazista, pilot Hans Ulrich Rudel, który w jednej ze swoich książek z lat 50. pisał: Samolot odrzutowy Pulki 2, zaprojektowany przez Tanka i jego zespół, pozostaje głównym tematem wielu dyskusji technicznych. Byłem zdumiony tym, że argentyńscy robotnicy, którzy są całkowicie nieobeznani z tego rodzaju obróbką metalu, wdrożyli się do niej w bardzo krótkim czasie i osiągnęli naprawdę wspaniałe rezultaty. Słusznie zasługują na najwyższą pochwałę. Argentyńczycy w ogóle mają ogromne zdolności techniczne i bardzo szybko się uczą. Autor tych słów, Hans Ulrich Rudel, to postać kompletnie niereformowalna. Ekstremistycznych poglądów nigdy się nie wyrzekł, ba więcej, otwarcie je głosił w swoich książkach. Mieszkając w Argentynie za przyzwoleniem tamtejszych władz, prowadził agitację polityczną. Jego organizacja Kameradenwerk była ostoją dla wielu narodowych socjalistów mieszkających w Ameryce Południowej. To, co osiągnął Tank w ramach konstrukcji samolotów odrzutowych, to spełnienie marzeń Perona. Nic dziwnego, że prezydent chciał iść jeszcze dalej. W 1947 roku za namową Tanka ściągnął do Argentyny naukowca Ronalda Richtera, który miał opracować prezydentowi program nuklearny.
Ta śmiała próba konstrukcji broni jądrowej, pomimo dużych nakładów finansowych, nie doczekała się jednak finalizacji i Argentyna nie stała się potęgą nuklearną. Ale za to Richter podzielił się swoją wiedzą na temat wykorzystywania energii atomowej, a to już dla Argentyńczyków było coś konkretnego. Schronienie w Argentynie znaleźli nie tylko specjaliści i naukowcy, ale też weterani ruchu narodowo-socjalistycznego, wojskowi, którzy tworzyli zbrodniczy ustrój. Jedną z takich osób był Austriak Franz Rubatscher, który gdyby nie uciekł do Argentyny, zostałby zapewne stracony przez aliantów. Był on weteranem austriackich nazistów jeszcze przed przejęciem władzy przez Hitlera. Podczas wojny służył m.in. w policji w Krakowie. W Argentynie zjawił się w 1947 roku, a mieszkał w malowniczo położonej miejscowości w Andach, San Carlos de Bariloche. Takich jak on było tam więcej. Miejsce to było zamieszkiwane przez Niemców jeszcze przed wojną, a w latach 50. w tym kurorcie narciarskim mieszkało wielu hitlerowskich zbiegów. Tworzyli oni nieformalne koła towarzyskie byłych SS-manów, prowadzili interesy, otwierali sklepy i hotele, zakładali firmy i nikt im w tym nie przeszkadzał. W Argentynie pojawili się też naziści spod najciemniejszej gwiazdy. To komendanci i funkcjonariusze obozów koncentracyjnych. Pospolici zbrodniarze, dla których również znalazło się miejsce w tym drugim co do wielkości kraju w Ameryce Południowej. Jedną z takich osób był Eduard Roschmann, zbrodniarz wojenny, komendant żydowskiego getta w Rydze o przydomku Rzeźnik z Rygi. Ponieważ miał na sumieniu liczne zbrodnie, żył pod przybranym nazwiskiem w Buenos Aires. W tej historii nie możemy pominąć najbardziej znanego zbiega z III Rzeszy. Na warunki życia w Argentynie na pewno nie musiał narzekać dr Józef Mengele, który przeprowadzał nieludzkie eksperymenty na więźniach w Auschwitz. Początkowo żył pod fałszywymi danymi, ale w latach 50. powrócił do swojego prawdziwego nazwiska. W Buenos Aires prowadził wiele działalności gospodarczych, zaciągał kredyty, bywał w towarzystwie, choć powoli zaczęła go już szukać cała Europa. Inny zbrodniarz wojenny, Adolf Eichmann, również czuł się w Argentynie doskonale, choć wiele ryzykował, ściągając do siebie żonę i dzieci. Eichmann to w ogóle ciekawy przypadek. W Argentynie poznał holenderskiego dziennikarza nazistę, Willema Sassena. Ten zaproponował Eichmannowi nagrać sesję wywiadów, w których wybieliłby SS oraz samego Hitlera. Eichmann się zgodził i tak oto w Argentynie Sassen nagrał wywody Eichmanna, w których nieco podchmielony zbrodniarz wypowiadał takie oto słowa. Nie mam kogo przepraszać, bo nie zrobiłem nic złego. Przez te 4 miesiące rozmów o tych sprawach, w których wysiliłem swoją pamięć, zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Wydawać by się mogło, że było to bardzo łatwe. Według opinii, która teraz krąży, że się nawróciłem i że zmieniłem poglądy. Nie jest to prawda, ponieważ moje sumienie odmawia, neguje, że zrobiłem coś złego. Nie, muszę ci szczerze powiedzieć, że jeśli z 10,3 miliona Żydów zabiliśmy 10,3 miliona, to jestem usatysfakcjonowany. Mogę powiedzieć, wszystko jest w porządku, zniszczyliśmy wroga.
Ta beztroska sielanka hitlerowskich zbiegów skończyła się, gdy nastąpił kres rządów Juana Perona. To był koniec przywilejów dla niemieckich zbrodniarzy i uciekinierów. Nikt ich wprawdzie nie wyganiał, ale wielu z nich nie wiedziało, czego się spodziewać po zmianie władzy, a status ochronny powoli wygasał. Hans Ulrich Rudel musiał przestraszyć się nie na żarty, skoro zaraz po upadku rządów Perona uciekł do Paragwaju, desperacko oferując swoje usługi tamtejszym władzom. Podobnie zrobił rzeźnik z Rygi, czyli Eduard Roschmann, który cudem tylko uniknął aresztowania i ekstradycji. Jeszcze inni popadli w niełaskę państwa argentyńskiego, jak choćby Roland Richter, który pracował dla Perona nad bronią jądrową. Został on aresztowany za nieścisłości związane z finansowaniem swoich projektów i słuch o nim zaginął. Ale największy grunt pod nogami wielu nazistów w Argentynie zaczął palić się po aresztowaniu, a następnie skazaniu na śmierć Adolfa Eichmanna przez Izraelczyków. Służby Izraela coraz bardziej interesowały się hitlerowskimi zbiegami i na początku lat 60. Argentynę z tego powodu opuścił dr Mengele, by przenieść się na stałe do Brazylii. Mówiliśmy o tym szerzej w filmie poświęconym jego synowi, Rolfowi Mengele. Wszystko to, co tutaj powiedzieliśmy, nasuwa nam jeden wniosek, że po wojnie Argentyna okazała się oazą spokoju dla uciekających nazistów i zbrodniarzy przeciwko ludzkości. Polityczny pragmatyzm oraz próba wzmocnienia ekonomicznie kraju nie mogą jednak usprawiedliwiać Argentyńczyków, którzy niespecjalnie przejmowali się zaglądaniem w życiorysy swoich nowych obywateli. Sprawa ta ciąży na Argentynie do dziś. Liczba niemiecko brzmiących nazwisk w tym kraju wciąż jest duża i wydaje się, że źródło ich pochodzenia jest dosyć oczywiste. W tym materiale to już wszystko. Podziękowania dla wszystkich naszych patronów, którzy pomimo trudnej sytuacji w kraju wspierają nasz kanał. Dziękujemy również za wszystkie subskrypcje. Podziękowania również dla wydawnictwa Filia, które było partnerem dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia i trzymajcie się.